Dzień dobry, witam <clears throat> bardzo, bardzo serdecznie wszystkie lwy. Horoskop na czerwiec 2024. Zobaczmy, co dobrego idzie do lewków. Co dobrego idzie do lewków w czerwcu? Co dobrego? O, mamy kartę krzyżyka. To jest karta zakończenia jakichś rzeczy. Zakończenia, więc cokolwiek chcecie kończyć, to kończcie, dlatego że, moi drodzy, to Wam na dobre wyjdzie. Mamy tutaj w wyniku, tak, kartę koniczyny. Jakie to może być zakończenie? No, karta myszy wskazywałaby na przykład na to, że ktoś podgryza Was, obojętnie, w pracy, w związku. Nie muszę tłumaczyć, co to znaczy podgryzanie w związku, ewentualnie podgryzanie w pracy. Ale jest szansa, i to bardzo duża, że to wszystko tak się odwróci na Waszą korzyść, że jeszcze na tym zyskacie. No, weźmy przykład. W pracy ktoś mówi o Was źle. Czyha na Wasze stanowisko. Więc jak czyha, to robi takie różne, wiecie, chocki, klocki, nie? I do tego stopnia przedawkuje, że w końcu cała sytuacja obróci się finansowo na przykład korzystnie na Waszą stronę. Czyli następuje zakończenie. Następuje zakończenie tych niefajnych sytuacji, prawda? I koniczynka. Cała sprawa tak się potoczy, że się odwróci na Waszą, drogie lwy, korzyść. No dobrze, zatem co idzie tak dla Was, dla lwów, dla Waszej osoby? No proszę bardzo, siła, moc, Wasza karta. Także moc jest z Wami, jakby to powiedział mistrz Joda. Moc jest z Wami. Duże zmiany idą dla Was. Bardzo duże zmiany. W ogóle albo duże zmiany idą, jeśli chodzi o Waszą obecność w jakimś towarzystwie. Karta maga i siła mówi, że będziecie świętować coś związanego, no nie wiem, jeżeli Wy się uczycie, no to świętować jakieś sukcesy. Ewentualnie jeśli Wy uczycie kogoś, to to również przyniesie lwom zadowolenie i sukces. Karta mocy to tak jakby w lipcu, w czerwcu, przepraszam, zmieniła się w ogóle Wasza, drogie lwy, osoba. Całkowicie. Pod względem myślenia, pod względem działania. I <clears throat> myślę, że jest jeszcze jedna ważna rzecz, na którą lew musi zwrócić uwagę, a mianowicie idzie do Was wypoczynek. Właśnie po takich trudach, po bardzo ciężkiej pracy, dla niektórych zmartwieniach pewnie, to tu lew może wreszcie sobie w czerwcu pozwolić, tak, na wypoczynek, na czas, który może miło spędzić. Co dla Waszego domu? I jeśli chodzi o uczucia, przy Waszym, że tak powiem, domu, miejsce, w którym żyjecie, mieszkacie, no ewentualnie też gdzie pracujecie, ale bardziej chodzi tutaj o dom, w sensie dom. Pokazują mi się tutaj dwie osoby, cesarz i król mieczy. To może być tak, wy jesteście cesarzem, cesarzową w swoim własnym domu, prawda? Czyli decydujecie, ustalacie warunki, gra toczy się tak, jak tego chcecie. Czyli ktoś gra tak, jak wy sobie życzycie, a nie odwrotnie. To jest raz. Dwa. Dwóch mężczyzn pokazuje się w otoczeniu najbliższym właśnie tym domowym. No jeżeli jakiś lew szuka kogoś do partnerstwa, to takie osoby się przy waszym domu kręcą. Zwłaszcza, że tutaj jeśli chodzi o uczucia, to jest taka sugestia, że pojawia się, jest na horyzoncie dla osób poszukujących, tak? Mówię o poszukujących, bo przeważnie jak są związki i wszystko jest normalnie, dobrze, no to okej. To pokazuje się tutaj w asie denarów możliwość stworzenia relacji Takiej bardzo wartościowej, stałej, solidnej, ale wiecie co, mam wrażenie, że jakoś nie do końca, niby lew by chciał te relacje stworzyć, a z drugiej strony jakaś jest obawa. A to naprawdę moim zdaniem zakończyłoby wejście w jakąś nową relację, krótko mówiąc, otworzenie się, zaufanie i taka próba zapomnienia tego, co było. Że kiedyś tam w relacjach było jakieś wojowanie, ten tego, on ją, ona jego, tu się rozstali, tam coś tam, ktoś tam coś wymuszał. I jest cała taka baza tych negatywnych tutaj rzeczy w dziesiątce mieczy. Bardzo dużo złego wydarzyło się u lwów, jeśli chodzi o uczucia. Natomiast ten czerwiec jest szansą właśnie, przepraszam bardzo, bo mi komputer padnie, jest szansą pójścia w nowe, krótko mówiąc. I to nawet z wyborem między kimś a kimś, no i jeszcze na dokładkę na waszych zasadach. Jeżeli te dwie osoby kręcące się wkoło waszego domu, tak, to byłyby osoby potencjalnie godne waszego zainteresowania, to to nie będzie byle kto, krótko mówiąc. To nie będzie byle kto. Jednocześnie taka tu mi się pokazuje stabilizacja, zadowolenie. No, moje drogie lwy, od dłuższego czasu właśnie są takie dla Was szczególnie, myślę, te horoskopy, które dużo wnoszą zmian. Dużo lwy, ja myślę, że lwy popracowały nad sobą i same w dużej mierze przyczyniły się do tego, żeby wprowadzić określone zmiany życiowe i teraz przychodzi tego efekt. Przychodzi efekt w postaci rozstania się ze wszystkimi tymi, którzy życzyli Wam źle, którzy Was obgadywali, którzy nastawali, nie wiem, na Waszą cześć, majątek i stan posiadania, tak? I teraz jest jakby moment tego pójścia bardzo mocnego naprzód. No ale trzeba będzie, moje drogie lewki, zaufać, no nie mierzyć też wszystkich jedną miarą, że skoro stało się kiedyś tam coś negatywnego, złego, no każdemu się stało bardziej lub mniej, prawda? Ale to nie znaczy, że trzeba przestać funkcjonować. Mam wrażenie, że trzeba teraz żyć 2 razy szybciej. Dziękuję bardzo i zapraszam w lipcu.